Fundacja WSPAK zaprasza do wysłuchania listów Henryka Sienkiewicza z lat 1864-1878. Czyta Marcin Popczyński. List do Konrada Dobrskiego, 1866 rok. Wybacz, że nie pisuję porządnie, ale Bóg widzi, nie mam czasu. Uczę się, powiedziałem, alea iacta sunt. I rzeczywiście tak jest. Egzamin spodziewam się zdać, ponieważ wszystkiego uczę się z łatwością. Przypisuję to panującej pogodzie i gorącu. Rzeczywiście, im większy upał, tym łatwiej mi wszystko robić. W wielkie mrozy i szarugi jestem niedołęgą. Koniecznie mi potrzeba pytań z fizyki, trygonometrii. Bez tego prawie niepodobna, zwłaszcza fizyki i trygonometrii, brać do ręki. Wstaję rano, kładę się późno. W ogóle wstęp do szkoły okupuję dość drogo, ale też jak się dostanę, będę prawie bezwzględnie szczęśliwy. Pójdę na wydział filologiczny, wiesz dlaczego. I tak obawiam się, że przed 4 laty może ją kto złapać. Zresztą filologia to przedmiot prawie dla mnie. Trzeba tylko pamięci i blagi, a ja sądzę, że posiadam to oboje. Zresztą lubię języki. Z łaciny i greckiego stoję, nie chwaląc się, już bardzo dobrze. Do tłumaczenia de amicita prawie nie potrzeba mi słownika. Do Corneliusa mogę się zupełnie obejść bez niego. Napisz, jeżeliś łaskaw, więcej niż ja, bo plotki z Warszawy to mój obrok duchowy, innego nie mam. Zmiłuj się, przyszlij choć jaką taką gramatykę rosyjską, bo zginę. Jeżeliś nie kupił fotografii, albo nie kupisz, to przypomnij matce mojej, że obiecała mi. Dołączam listę rzeczy mi potrzebnych szczególniej, bo boję się, żebyś czego nie zapomniał. Pytania z fizyki, trygonometrii, soldometrii. Koniec, bo mam do 53 włącznie. Może to i wszystkie, nie wiem. Gramatyka grecka, grecza, deklinacji i o słowie. Muszę się z niej uczyć. Poproś Antka o nią, ma, a zresztą to każdy ma. Kosmografii, tej wcale nie mam żadnej, ani pytań. Gramatyka i literatura rosyjska. Niechaj penates cię błogosławią, a lares strzegą dróg twego serca. Bywaj zdrów, HS. Zobacz ode mnie, Zosię, i donieś mi, jak była ubrana i uczesana. Tomaszowi, Sławińskiemu, Jagniątkowskiemu, Łąckiemu, panu Maksowi, panu Wozdeckiemu, etc. ukłony. Zosię zobaczysz u Fary o godzinie 11 albo w ogrodzie. Fotografii mi serdecznie potrzeba. Pieniędzy nie odsyłam teraz, raz, że nie stanowią całości papierowej, a powtórę, że mam teraz rozmaite wydatki tyczące się ubrania. Odwiozę ci przy końcu maja. Myślę, że egzamin zdam, cieszy mnie i napełnia dumą. HS. Dziwię się, że przez Piekarskiego nie odebrałem żadnego listu. List do domu odnieś z łaski swojej zaraz i pisz przez pocztę, jak najprędzej. Projekt Sienkiewicz na co dzień został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura Cyfrowa 2020.